Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem iioo37, a to jest drugi odcinek z gry Ultimate Chicken Horse. Jest to ten Dobra, jak zwykle ludzie z randomami, takie oni się pytają różne rzeczy, nawet to, gdzie mieszkamy. Nie wiem, po co im jest ta wiedza. Ale z tego, co widzę, to poprawili jakość funkcjonowania myszki w tej grze. Wow! Jakiś update był, halo. Dobra, jest to ten odcinek z serii, kiedy sobie mówię, że w zasadzie to mi się średnio chce żyć. <laughs> W zasadzie to średnio chce mi się nagrywać, ale w zasadzie bym sobie pograł w taką jedną grę, Ultimate Chicken Horse. Więc tak oto jest, gramy. Tym razem ja nie jestem hostem, ale myślę, że jakoś mam nowy internet, to chyba pociągnie coś takiego jak gra sieciowa, nawet jeżeli ktoś ma słaby internet. Bawię się Kylo Renem. Ale nie można go zabić. Taki plastikowy Kylo, dobra. Weźmiemy to, bo to jest fajne, bo się rusza. Damy to tu. O nie, o ju, ue. Co? Fajne lagi. Pamiętacie, jak mówiłem, że zginąłem? Nie, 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 ja nie wiem, czy to jest w ogóle teraz do przejścia. Jak to było? X, Z, C, V, przeproś, V, komplement, 2, reakcje, nie, to nie to. Czemu dwa te same do tej samej osoby były? Zgiń. O, nice. 3. Przeprosiny. Mhm. Ale chyba znowu Polak jest, bo nieczęsto ktoś się nazywa Paweł. I oczywiście tak, ja w mojej białej koszulce, bo w innej nie nagrywam. Nawet ktoś, ale ktoś dawno, ale ktoś mi zasugerował, że się nie przebieram. Dzięki. Dzięki. No really thanks. No czemu to usunąłeś? No nie, okej. Coś się dzieje. No chyba... Okej, ale wciąż żyję. Dobra, nie było, że... Czemu mnie coś tu gryzie? Ała. Nie miałem pierwszego, ale przynajmniej przyszedłem, tak? I już nie jestem słabeuszem, co tam miałem. Klej. A, to lód. Dajemy go tu, bo czemu by nie? Tak, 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 tak. Dobrze, Paweł, nice. Nie! Proszę nie giń, dobra. Zginąłem. To ja się ulotnię.
W zasadzie nie wiem, czemu nie gram na tym. Przecież na tym mi się gra lepiej. Nie wiem, to może następny odcinek. Proszę bez takich słów. No. Tak. Tak. Mhm. Tak. No. O, wzięliśmy kolce, obydwaj były jedne kolce. Będzie śmiesznie. Nope. No ja nie zdążyłem, ja też tak miałem dzisiaj. Co robi Paweł? Paweł, nie rób tak. No i Paweł, zginąłeś. Ja nie lubię tej mapy. Dobra, ale shop nie przejdzie. Nice. W ogóle nie wiem. Powiedzmy, że link do poprzedniego odcinku. O tym zapomniałem. Mieliście go i tak, ale jak będzie coś drugi raz, to nie zaszkodzi. Okej? Tak? Więc tu jest link nade mną. Czyli już zniknął pewnie. I w kartach też jest. W kartach są fajne rzeczy. Nikt nie usunął tego. Wspaniale. Nie, ja nie chcę na takie coś wskakiwać, gdzie jest klej u góry. Bo to się zazwyczaj nie kończy dobrze. Ojć. Nie wiem, jak to było. B, N, C, Q, V. Nie, bo to są inne rzeczy. O, V, informacje. 4. To jest taki like brofist. Możesz takiego lajka zostawić pod tym filmem. Nikt znowu tego nie usunął. Niechaj będzie też tak. No chyba, że po prostu zgałganisz jak ja i zamiast czekać już skoczysz. Pere, pe, pe, perem. A. Ale... No, to zrobię tak. <laughs> Too easy. Too easy. Dziękuję ci, drogie i. Ten teleport jest zły.
Jolo, mówi się trudno. Najwyżej zgin. Please, zgiń! Ja chcę mieć solówkę, stary. A, tamten żyje. W zasadzie to bym musiał skoczyć na to. <laughs> Tak po zastanowieniu. I co, solówka? Dzięki. Nie, to się bardziej tak robi. Taki troszeczkę Makłowicz. Nie, to się robi tak, czy to się robi bardziej tak? To się chyba tak robi, nie? No i nie ma to, ale w sumie to on bardziej przeszkadza. No co mam zrobić z sobą? Gdzie ja to dam? Dobra, tu. To się nie klei, ja to wiem, spoko. Aż taki głupi nie jest. Ouu. Nie, dobra, to jest do przejścia właściwie. <laughs> Najgorzej. Najgorzej. Najgorzej po prostu. To było aż złe. W zasadzie to bym coś znowu musiał z sobą zrobić. Jeszcze punkt za pierwszego. Pere, pe, pe, perem. A. Chyba że wygra. Te gry są strasznie krótkie. Ja to muszę zakończyć teraz. Dobra, ja nakręcę jeszcze jeden odcinek, a tymczasem do zobaczenia, do usłyszenia się rano, nerka. Pamiętajcie, like, subskrypcja, karty, co mogę nagrać w komentarzu. Do zobaczenia, do usłyszenia. Rano, nerka!